Dzisiejszy odcinek będzie mega mocny. Po każdej zdobytej bramce w FIFA dwadzieścia trzy będziemy miziać się po brzuszkach. Ale kurewsko mocno! Będziemy się katować do odciny, będzie mega mocno i takie odcinki to ja lubię, więc lecimy! A i specjalnie do tego odcinka zaprosiłem mojego kumpla, który jest mega dobry w FIFA, a przy okazji jest mocno wysportowany, co oznacza, że ma niezłe pierdolnięcie w łapie. Będzie się działo, oglądajcie od początku do końca. No i kumpel połamany. Niestety tak to się wszystko zakończyło.
No dokładnie, no dokładnie. No co ty gadasz? No jestem w karetce. To ja ci ogólnie życzę powodzenia, mordeczko.
A ja ci życzę przegranej.
Zobaczymy. Przegrane, ja tobie to samo życzę.
<laughs> Zdróweczko, lecimy z pierwszym meczykiem, więc gramy Messi kontra Ronaldo jak za starych dobrych czasów, tylko ja gram Manchesterem, a on P S G, bo czasy się zmieniły.
Tak jest.
Dobra, ogólnie jestem mistrzem w tą FIFA, najlepszym graczem w tą grę, więc nie wiem, czy wiesz, ale nie masz żadnych szans.
No dobra, powodzenia.
I dostaniesz trzydzieści razy w brzuch.
Aż tyle?
<laughs>
Chłopie, zapomnij. No i już prawie, zobaczcie, co się dzieje.
Woo! Pa, pa, pa. Ja muszę się rozgrzać. Ja chcę walny, bo... O, no dobra.
<laughs> Ty, bo tu nie ma czasu na takie rzeczy.
<laughs> I pięknie, nie ma spalonego, to jest gol!
Nie, jest spalony, moi kochani, jest spalony.
No to jest jakiś żart.
Messi, Lionel Messi, co on robi zabójco, ale podanie piękne, zobaczcie, moi kochani, co się dzieje.
Dobra, co ty robisz?
Podanie jedno, drugie.
No pokaż, pokaż, no zapraszam.
Ach.
No, nie ma.
Tragedii nie ma, myślałem, że ogólnie jesteś lepszy.
Jestem najlepszym graczem w Polsce, człowieku, i zaraz to zobaczysz.
W Polsce? Dobra, oj, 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 co tu się dzieje? O, ale to było grube, ale oj, oj, oj.
<laughs> Człowieku, chciałeś być jak Cristiano Ronaldo, a wyszedłeś jak Messi, no niestety.
Nie udało się. O, ty, ty, nie, tak nie może być. To było podanie? Do mnie? Dzięki. Zobaczcie, co się dzieje, moi...
Walić karła, walić!
O!
Ej, nawet kartki nie dostałem, Eluwina.
Piłki. Zobacz, strzeliłem.
Przekupiony sędzia, let's go. Nie, ale ogólnie ty masz duże doświadczenie, bo ty grałeś w dużo w poprzednią FIFA, nie? Co to za strzały w ogóle?
A! Oczywiście, no dwa tysiące dwudziesty drugi pykałem niemiłosiernie dużo. Tu się nie liczą bramki, tu się liczą ogólnie umiejętności, w ogóle wszystko, podania, rzuty rożne, rzuty karne, wszystko, wszystko.
No to patrz. Nie, liczy się wynik, nie oszukujmy się, człowieku.
Nie, wynik to tylko liczba. Co się dzieje?
Typowy fan Barcelony, nie liczy się wynik. No i później odpadają z Ligi Mistrzów w pierwszej fazie grupowej.
Zobacz. Zobaczcie, co się dzieje, zobaczcie, co się dzieje, zobaczcie, co się dzieje i gol! Pierwsza bramka, tak!
Nie, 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 nie on, nie on! Okej, fajnie, że strzeliłeś gol, ale czemu ten karzeł?
Zobacz, zobacz, co się dzieje.
Na trzeźwo nie wytrzymam tu, jak karzeł mi strzela.
Zdrowi. A taki byłeś pewny siebie przed tym meczem. Ja jestem najlepszy i w ogóle najlepszy w Polsce.
Ej, ale wiesz, co to oznacza?
Nie ma szans.
Zapomniałem, że jest kara.
Właśnie. <laughs> Patrzcie, co się dzieje teraz, tak? Bijemy brzuch, taki był challenge.
Ale z całej pety, to ma być kara. Aaaa! Wydaje mi się, że stać go na więcej, tylko na razie mnie oszczędził.
Oszczędziłem go, tak dokładnie.
Co ty na to, żeby przegrany meczu robił jeszcze jakąś karę dodatkową?
Może być, nie ma sprawy.
Wymyśloną oczywiście przez wygranego, czyli przeze mnie.
Ha, powodzenia, na razie to wiesz, kto jest przegranym, ten jest, także wiesz.
Dawałem ci fory, człowieku.
Dawałeś mi fory?
Ale jak Messi strzelił, to jest koniec forów, rozumiesz?
Rozumiem wszystko.
Powiedziałem koniec forów!
Nie ma, na spokojnie. Za dużo ich.
O, czemu mi biją Cristiano Ronaldo?
Neymar, Neymar.
Pyk!
Faul. Nie ma kart!
Ząb za ząb!
Podanie.
I strzał! Nie ma bramki!
Nie ma brameczki.
Było blisko, było blisko.
Było daleko.
Patrz, jakie to są podania, to jest wszystko przemyślane. I zobaczcie, strzał na bramkę i środek bramki.
Nic nie ma.
Dobrze.
Koniec połowy.
Kto jest lepszy? Wiadomo, że ja.
Nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. Piękny comeback.
No to dawaj, czekam na to.
Ty mi nie wierzysz?
Wiesz co? Za dużo mówisz, mało robisz.
To patrz na to.
Dawaj, chcę to zobaczyć. Ogólnie.
Cristiano Ronaldo, piękne podanie i pięknie nad bramkarzem, suły!
O! Nie ma, nie ma, moi kochani, nie ma! Tak, uratowani.
A wiesz, że ja nie będę na żadne sześćdziesiąt procent cię walił, tylko na stówę?
Jest bez stresu. Na stówę?
W brzuszek?
O nie.
Nie będzie tu jakiegoś miziania pedalskiego.
O kurde. Bym wiedział, to bym od razu tak porządnie walił. W poprzedniej Fifie zasuwał jak powalony, a tu co się dzieje? O Boże, Ronaldo jak on strzela. Naprawdę? Daj spokój.
Czy Ronaldo się zestarzał, czy co się dzieje? Piękne zagranie. I Cristiano Ronaldo, suły!
Nie ma. Przesadziłeś.
Unlucky, to jest pech.
Robimy akcję, zobaczymy Messi.
Ale podania.
Neymar, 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 Neymar. Male, jo, podanie, cyk, podanie.
Co tu się dzieje?
Bum, bum.
Wypadł stąd! Ty jesteś prosem w tą grę, naprawdę.
Ale go. Hopie. Nie ma, nie ma. Ostatnie minuty powiem wam.
I Cristiano Ronaldo ostatnie minuty!
Odcinek.
Football.
Cristiano Ronaldo! Suły!
Jeden do jednego, no nie.
W końcu!
Ogólnie szykuję już brzuszek, już mnie boli. Już, już.
Let's go!
O!
Mogę na sto procent czy nie?
O, nie wiem. Nie wiem, ile u ciebie to sto procent.
Dobra, pierwszy strzał na osiemdziesiąt procent.
<laughs> Dobra. O! Zajebiście. <laughs> Jest git.
To jest takie pobudzenie do lepszej gry.
To jest. Teraz już nie stracę, hopy. Po takim strzale nie ma szans.
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale Lionel Messi jedna brama, Cristiano Ronaldo jedna.
Zobaczymy, kto będzie lepszy. Na spokojnie budujemy.
Bobem budowniczym nie zostaniesz.
Powiem ci, ty raczej też nie.
Forstyle Football.
Co się tutaj dzieje?
Uuu, po krótkim słupku! Power shot pierwszy raz w życiu mi wyszedł.
O nie, nie. Czysty fart. Czysty fart.
Uuu, pięknie, sto dziewięć kilometrów na godzinę. Hi, hi. Aaaa! Aaaa!
To było mocne.
Było mocny pokaz, brzuch jest czerwony.
Było mocne w chuj. Kurwa, jest czerwony w chuj. Nie?
Brzuch jest tak czerwony jak przycisk SUBSKRYBUJ, a powinien być szary tak jak mój.
Tak. SUBSKRYBUJ. <laughs> Nie bójcie się.
Więc zostawcie suba. Jeżeli wbijemy wraz z tym odcinkiem trzy tysiące subskrypcji, to odpowiem na każde, zupełnie każde wasze pytanie. Więc zadawajcie pytania do najbardziej hardkorowego Q and A już teraz tam w sekcji komentarzy. Piszcie, piszcie swoje hardkorowe pytania. No i zostawcie suba, to nagram taki odcinek. A teraz kontynuujmy. Człowieku, jest minuta do końca meczu.
Jest Mbappé, Mbappé.
Nienawidzę cię, Mbappé, nie masz szans tego zrobić.
Rzutka. Brama. Nie ma. Je, dobitka nie ma.
Koniec meczu.
Uuu, let's go, zwycięstwo.
Ale powiem ci, ogólnie myślałem, że będzie, myślałem, że będzie gorzej.
Ale przegrałeś, to ja nie wiem.
No przegrałem, ale ogólnie obstawiałem, że jednak twoje umiejętności będą lepsze, ogólnie jesteśmy na...
Ale przegrałeś, człowieku.
To jest tylko wynik.
Ja rozumiem, jakbyś wygrał, to mógłbyś mówić. A, myślałem, że jesteś lepszy, ale przegrałeś.
Napiszcie w komentarzach, kto ma lepsze umiejętności. To nie wynik się liczy.
Przegrałeś. Przegrałeś, daję ci wyzwanie, okej?
Jakie?
Masz tu stanąć na rękach i chcę, żeby to potrwało minutę.
Minutę? Ty se chyba jaja robisz.
To wtedy będzie rekord Guinnessa. Ja chcę, żeby na moim kanale był rekord Guinnessa pobity.
Nie, nie, nie. Nie da rady tyle. Będę się starał, ale nie obiecuję, że będzie minuta. Ogólnie patrzcie na brzuch, jaki czerwony przez tego świra, co on mi zrobił. Obczajcie to.
Ale krata jest.
Klata jest.
Figura greckiego boga jest. Dobra, liczymy czas. Ile będzie w stanie stać na rękach? Czy pobije rekord? Jeżeli będzie długo stał, no to będzie nagroda. Dobrze mu idzie. jedenaście sekund i gościu stoi normalnie. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale on nic nie oszukuje. To jest szok dla mnie. Szok i niedowierzanie. Czekaj, ja pójdę z drugiej strony zobaczyć jego twarz. Lepiej nic nie mów, skup się, bo tutaj lecisz po rekord już trzydzieści sekund, więc naprawdę jest dobrze. Czy pobije rekord Guinnessa? trzydzieści pięć sekund, jeszcze trochę. Wytrzymaj, wytrzymaj. Ja pierdzielę, jaki on jest czerwony, jeszcze bardziej niż był. Pierdzielę, czterdzieści dwie sekundy.
A!
A, nie udało się.
Pobiłbym to, ale przez ten brzuch, co on mi zrobił, no naprawdę jestem wykończony. Ale obiecuję wam, dam radę, pobiję to. Ponad minutę będzie, obiecuję wam to.
No ale naprawdę dobrze mu poszło, dlatego wbijajcie do niego na kanał, bo on też jest youtuberem. Od niedawna nagrywa mega dobre filmy, na przykład zamawiał w McDonaldzie na McDrive'ie kosiarką.
Tak, wszystko się zgadza, odpalą furę i jadę.
Kto wpada na takie pomysły? No my, no my, bo ja mu tam pomagam też z tym kanałem, więc musicie zasubskrybować. Wbijmy im tysiąc subskrypcji. Zróbmy to. Zostawcie tam subika, naprawdę. Zniszczycie nawet Polską.
Tak?
To będzie największe upokorzenie.
Ja też wezmę Polskę. To ja też wezmę Polskę.
Nie możesz tak. Nie może grać lewy na lewego.
Czemu nie? Spróbujmy.
Tak nie działa świat.
Ale czemu zawsze za światy musimy być?
Dobrze. Moje stroje są białe.
Moje są czerwone.
Białe wygrają. Ja bym chciał poczuć twój cios.
Tylko żeby cię nie zgięło, bo wiesz, z kim ja będę grał?
Bo ja tutaj mówiłem widzom, że ty jesteś kozakiem, że jesteś silny chłop, a tutaj mnie strzeliłeś jak jakaś baba, no. Powiem ci szczerze.
Baba? Aż tak?
Szczupak!
Szczupak.
O, kto to jest?
O.
Strzelam gola nad bramkarzem!
Nie ma.
Czemu to nigdy nie wychodzi? Nie, nie twój świderek miał strzelić.
O, po raz kolejny była mocna akcja.
Pyk, podanie i wykończenie Szymański! Let's go!
O nie, o nie.
A, nie mówiłem ci o jednej zasadzie.
O której?
Co strzał, to mocniejszy.
O nie, nie, nie.
I, i...
Po co ja się godziłem w ogóle na to spotkanie, na ten mecz tutaj z tobą?
Weź do góry koszulkę.
Nie, bo koszulka musi robić amortyzację, tak jest, zbroja.
To jest zbroja.
Co taki zamach? No kurwa.
O, o, ale nie trafiłeś na szczęście idealnie.
Za duży zamach i nie trafiłem. Następny będzie mocniejszy.
Oby nie, oby nie.
Witamy w świecie youtuberów.
<laughs> Tak jest.
<laughs> Piękne przywitanie.
Przywitanie.
I pyk! I pyk! Dośrodkowanie i...
Spokojnie.
Dobra, nie wiem, czym się tu podniecam. Po co ja te wiagry brałem przed odcinkiem?
Ja... <laughs>
O, Zieliński! Zielarz!
Nie, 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 moi kochani. Ale on słabo bije, moi kochani. Dajcie spokój, jak w przedszkolu. Trzymajcie kciuki, żebym się ogólnie nie przewrócił, bo już nie pogra.
O!
Kur, to bolało.
O!
Ale on słabo bije, moi kochani. Kurwa. O, o kurwa, to, to bolało.
Jak, jak ja nawet rękę mam czerwoną.
Ja pierdolę, stary, powiem ci, już się nie mogę doczekać, kiedy ja uderzę. <laughs> Nie mogę się doczekać. Ja go teraz zabiję. Strzelę mu bramkę, chłopa nie ma. Ale tam, o, ale kurde.
Jest, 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 nie dostanę. Patrz, mój brzuszek nie jest w ogóle czerwony.
O. Ej, to się nie liczy, co jest? Patrz! Leci, ciś, jest! Nie!
Co, co, co się dzieje?
Nie, nie.
Tak potrafią tylko Polacy grać. Lewandowski, pyk! Ha, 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 frajer. Nie dostałem nawet kartki za to.
Ja.
Chciałem go specjalnie.
Ja to miałem... Śmierdziało mi tu bramką, ale niestety się nie udało.
Ja po prostu się troszeczkę spociłem i śmierdzi, dlatego.
Jest bramka, moi kochani!
Nie, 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 o nie, o nie.
Patrzcie, jak youtuber będzie cierpiał. Co się tak spinasz, kolego? Czyżby byłeś nie w humorze? Na ile chcesz procent? Na sto wybierz sobie.
sto dwadzieścia poproszę.
sto dwadzieścia. Moi kochani, patrzcie.
Jak mężczyzna. O, koniec. O, trafił, słabo.
Nie, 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 nie.
No, dotknąłeś.
Nie ma!
Zaliczone.
No powtóreczka, moi kochani.
I on mi w łeb wali.
Ale siadło! Jak tam? Było soczyście? Wstawaj, mordu. I co? Jak się czujesz, powiedz mi?
Ogłuszony.
Ogłuszony? Bolało czy nie bolało? Ty, co jest z tobą? Masz tak? Co?
Za mocne.
Jak za mocne? To było osiemdziesiąt procent, osiemdziesiąt pięć procent.
A. Ale to ty miałeś być bity. Nie wiedziałem, że trafisz chociaż w bramkę.
Pokaż brzuszek. No delikatnie czerwony jest.
Nie, wiem jedno. Jeszcze się mu odpłacę.
<laughs>
Ja już nie chcę tu być, naprawdę. Piękna piłka prosto padła, tego nie może nie wykorzystać i dobitka. Bum, bum.
Nie, nie, to nie może. Mam się bać?
Masz się bać, bo teraz podkręciłeś śrubę tym ostatnim strzałem i teraz mu nie będzie do śmiechu. Widać.
Możesz bić! Siła masa kiełbasy. Dobra.
Dobra, wyciągaj, wyciągaj.
Real Madryt, dajcie spokój. O nie, boję się tego.
Hi, hi, hi.
Ale jestem spięty.
A co się tak trzypiesz? O!
O, kurwa. Słabe to było w chuj. O, nie, no bolało.
No widać, widać, widać po nim, że słaby, bardzo słaby cios.
Ja się zemszczę, zemszczę się, obiecuję wam. Zrobię to dla was.
No ja właśnie zdaję sobie sprawę, że moi widzowie chcieliby, żebym ja cierpiał najbardziej.
Trzymajcie kciuki za mnie.
Mówiłeś, że jesteś taki dobry, że grałeś tyle w poprzednią Fifę. Pokaż to, tak, pokaż, bo na razie cię miażdżę.
Dobra.
O kurde. O kurde, chyba się wkurzył. O kurde!
Moi kochani, brameczka, jaka piękna!
Okienko? Nie no, okienko.
I teraz ci, kolego, powiem, że masz ogólnie trochę przewalone.
Przerąbane.
Co ty taki nerwowy, kolega jakiś? Uuu, teraz leci.
O kurde, to było mocne, to było mega grube. O cholera. Koniec.
Na wątróbkę?
Na wątróbkę? pięć minut do końca, czy strzelimy trzecią bramkę na remis? Będzie ciężko, ale trzymajcie kciuki.
Że...
A powiem ci, że ja jadłem. Ogólnie nie chcę dostać takiego fest bomby, bo będziesz ogólnie musiał sprzątać pokój.
<laughs> Ostatnia akcja meczu! Czy zremisuje? Nie zremisuje, nie zremisuje. Lewandowski, żałosne, żałosne to było.
Nie, nie, źle. Nie ma, przegrałem.
Nie, jest koniec. Wygrałem drugi mecz.
Kolejny mecz przegrałem.
Dobra, drugi mecz przegrany. Czeka cię kara. Teraz walę cię z teleskopówki.
Nie, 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 ja się, ja uciekam. Nie, nie, to jest koniec, kurwa, nie.
Nie no, to może być faktycznie przesada, więc odpuścimy mu to chyba.
<laughs> Innym, zrobimy to innym razem, dobra?
<laughs> Bo by zdech, bo by zdech.
Innym razem to zrobimy.
Dobra, dobra, niech wypocznie.
Gramy jeszcze jeden mecz. Mecz gram.
Mało ci?
Mało mi. Dalej o ciosy. Musi być grubo.
Nie, to ja nie wiem, czy ja chcę.
Ale ja chcę.
Dobra, zrobię to dla widzów.
To mi się podoba.
Kurwiłeś mnie, biorę Real Madryt.
Real Madryt?
<laughs> Nie bierz United, nie, proszę mi tutaj nie plamić Ronaldo swoją beznadziejną grą.
Dobra, niech ci będzie. Niech będzie City.
Co?
Moi kochani, bro!
Nac, nac!
Nie, nie!
Ho.
O nie!
Vinicius Junior!
Pięknie bramkarz, brawo!
Viniciusa Juniora! Boom! Boom! Toni Kroos! Oj, oj, oj! A,
Po raz... O kurde, po raz kolejny bramkarz.
nie da się, nie da się, naprawdę.
Nie.
Ile? Ja mam trzydzieści strzałów, ten bramkarz nagle wyciąga, jakby, nie wiem, z niebios wstąpił tutaj jakiś Jesus Christ. Nie wytrzymam.
Pięknie. Ale piękne podanie, moi kochani.
Mój, mój bramkarz! Co ty robisz?
Nie, nie, pustą bramkę, naprawdę.
To nie jest faul?
O, ja bym dał czerwoną kartkę, no ale...
Chyba kobieta sędziuje. A, wszystko jasne.
O kurcze, o kurcze.
O, klepka, tiki-taka i kasztanki, a teraz dostajesz prosto w brzusio.
Nie, no nie, nie. No nie. Nie, nie rób mi tego.
Sam chciałeś kolejny meczyk, dostajesz bombę w tym momencie.
O, czekaj, czekaj, czekaj. Muszę się mentalnie przygotować na to.
O, ej, ty zasłoniłeś.
O. <laughs> Sorry, sorry mordo, ale to nie miało tak być.
Złamał mi rękę.
Sorry, ale to już było przez... <laughs> Nie, to się nie dzieje, naprawdę, nie, nie.
Czemu ty to zablokowałeś?
To był odruch, naprawdę, nie chciałem tego zrobić. Masz drugą rękę. To która? O, o, o nie, koniec.
O!
Nie, K S A.
Wstawaj, gramy mecza.
Nie dam rady, stary. O, już mnie znokautował. O kurwa.
Wstawaj, gramy.
Nie, koniec. Nie, o.
Ale co, serio koniec?
Ja pierdolę, koniec w chuj. O, o, ło. Przyjebał fest. Nie, koniec, innym razem. O kurwa.
Wbijajcie do niego na kanał Moto Świry.
O.
Za to, co mu zrobiłem, należy mu się subskrypcja. A więc subskrybujcie kanał Moto Świry, linki macie w opisie i subskrybujcie mnie. Trzymajcie się, do następnego.
Naura, dziękuję.
Zadawajcie pytania do najbardziej hardkorowego Q and A już teraz tam w sekcji komentarzy. Piszcie, piszcie swoje hardkorowe pytania.